Łaska i pokój wam, moi kochani. Bardzo dużo wierzących zachwyca się postacią <laughs> Antychrysta i to mnie bardzo dziwi, bo my powinniśmy się zachwycać postacią Chrystusa, a nie Antychrysta, ale poniekąd to jest zrozumiałe, bo niektórzy po prostu się boją, jak to będzie, czy nie zostanę zwiedzony, bo wielu zostanie zwiedzonych, mówi Słowo Boże. I pierwsze, o czym chcę powiedzieć, po pierwsze, Nowy Testament mówi o wielu antychrystach, że to jest ogólnie wiele postać, wiele postaci, którzy działają w duchu antychrysta, istniały w Kościele w pierwszych wiekach i non-stop powstają i istnieją. Postać ostatecznego antychrysta w Biblii nie była tak jakby wymieniona, związana z antychrystem, tylko to była bestia albo syn odstępstwa, ale antychrystów było dużo. Co nie znaczy, że bestia albo syn odstępczy, syn gniewu nie będzie chodził w duchu antychrysta. Będzie chodził w duchu antychrysta oczywiście, ale już tych antychrystów mamy wiele pośród nas, wokół nas. I żeby zrozumieć, czy nie jestem pod wpływem antychrysta, ogólnie trzeba wiedzieć i rozumieć Chrystusa, kim jest Chrystus. Bo słowo anty, anty w Biblii, w języku greckim, główne znaczenie słowa anty jest zamiast, w miejsce. Nie przeciwko, tylko przede wszystkim zamiast. Dopiero wtedy, kiedy ktoś wchodzi w miejsce Chrystusa i staje się tym zamiast, tak by mówiąc, to ta osoba zaczyna być przeciwnikiem, tak, i gdzieś no, logika podpowiada, że ten, który wszedł w miejsce Chrystusa, staje się jego przeciwnikiem, bo nie jest prawdziwym Chrystusem, jest fałszywym. Każdy, kto jest fałszywy, jest przeciwnikiem. I to trzeba rozumieć. Ktoś, kto we, wchodzi w miejsce Chrystusa. I teraz e, później, e, jeśli Pan pozwoli, to powiem wam, jak Irene, Ireneusz, ojciec Kościoła, wprowadził postać jedynego antychrysta w końcach świata, ale ważne i ważniejsze jest wiedzieć, jaki jest duch antychrysta. I to apostoł Jan wprowadził to słowo antychryst i my o tym możemy przeczytać w pierwszym liście Jana dwa osiemnaście.
Apostoł Jan był bardzo mocno związany z jakby rozumieniem Jezusa Chrystusa i jego Ewangelia jest najbardziej chrystocentryczna. O, o, o niej jest napisane, że Jan opisuje Jezusa Chrystusa jako arcykapłana, że to jest księga bardzo duchowa i najbardziej duchowa, jakby mniej tam jest takich biogra- biograficznych momentów, więcej jest po prostu duchowych momentów. dwa osiemnaście. Dzieci, ostatnia to już godzina, a słyszeliście... Pierwszy Jana dwa osiemnaście. Dzieci, ostatnia to już godzina, a słyszeliście, że ma przyjść Antychryst. Lecz oto już teraz wielu antychrystów powstało, stąd poznajemy, że to już ostatnia godzina. Tutaj fajnie widzimy, że jest napisane o jednym, tak, że ma przyjść antychryst, lecz oto już teraz wielu antychrystów powstało. Ktoś, kto wchodzi w miejsce Chrystusa. Przy czym, co jest ważne, ja ostatnio w kościele nawet o tym głosiłem, że Chrystus po, po grecku to słowo oznacza namaszczony, po hebrajsku Mesjach. Jezus był opisywany w Ewangeliach jako Jezus, postać Jezusa. I o nim była mowa cały czas per Jezus. Później, kiedy Jezus zmartwychwstał i apostołowie zaczęli uczyć i pisać swoje listy, to było faktycznie wiedza i opisywanie Chrystusa. I oni często używali słowa Chrystus, które oznacza namaszczony. Jezus po zmartwychwstaniu objawił się im jako prawdziwy pomazaniec. Namaszczenie łamie jarzmo i oni w tym zmartwychwstaniu zobaczyli kogoś potężnego, który zawsze łamie jarzmo. Jego obecność łamie jarzmo. Kiedy oni się bali i Jezus im się objawił, kiedy byli zamknięci ze strachu przed Żydami, już Jego obecność złamała jarzmo. Więc e, duch antychrysta próbuje w Kościół wprowadzić wszystko, co, co nie jest związane z Chrystusem. To mo- mogą być wspaniałe, pobożne rzeczy. Ktoś, kto wchodzi w miejsce Chrystusa, to mogą być, to może być legalizm, uczynkowość, to może być wszelkiego rodzaju bałwochwalstwo, to może być, nie wiem, do, dodatkowa księga Biblii, tak jak Księga Mormona na przykład. To może być, możemy mnożyć po prostu przeróżne rzeczy, co może być wprowadzane jakby dodatek, który ma uzupełnić doskonałą ofiarę Jezusa Chrystusa. I wtedy, wtedy możemy zrozumieć, tam działa duch antychrysta, który wchodzi w miejsce Chrystusa. Nawet, nawet słuchajcie, pośród was jest napisane, Oto już teraz wielu antychrystów powstało. I dziewiętnasty. Wyszli spośród nas, lecz nie byli z nas, gdyby bowiem byli z nas, byliby pozostali z nami, lecz miało się okazać, że nie wszyscy są z nas. I tutaj, co ciekawe, to co ciekawe, że ten antychryst jest opisany jako część jakby takiego ogólnego stowarzyszenia wierzących, jakby to, to nie jest osoba spoza wiary, osoba świecka, totalnie jakby ze świata, tylko to jest osoba, która gdzieś z wiarą miała do czynienia, która, która nagle będąc z nami, zbawiona z łaski, zaczyna, zaczyna yy, robić i wierzyć i ogłaszać rzeczy, które są sprzeczne z tym poznaniem, które my mamy, poznaniem łaski, prawda? I to, i to, i to w nas powinno wzbudzać jakby, musimy mieć jakby roz, rozeznanie duchów, roz, rozpoznania duchowej rzeczywistości. Amen. Pierwszy Jana dwa dwadzieścia dwa. Któż jest kłamcą, jeśli nie ten, który przeczy, że Jezus jest Chrystusem? Ten jest antychrystem, kto podaje wątpliwość Ojca i Syna. I teraz wprost Jan mówi, jak rozpoznać antychrysta? Ten, kto podaje wątpliwość Ojca i Syna. Oczywiście przede wszystkim tutaj była mowa o Żydach, którzy odrzucili Jezusa i podali wątpliwość synostwo i w ogóle wszystko, że, że, że Jezus był posłany od Ojca, tak jak on mówił. To jest jedno z tych, z tych rzeczy, która, które jakby się nasuwa nam, ale poza tym tutaj było bardzo dużo gnosty, gnostyckich ruchów, które podawały wątpliwość Ojca i Syna i, i to jest jakby główny motyw. Świat, a, a zwłaszcza ateistyczny, oni w ogóle nie rozważają, czy był Jezus od Ojca i Syna. Oni mówią, nie, to, to wszystko bajki, my tym się nie zajmujemy, my tym się nie przejmujemy, to jest wasza sprawa. Więc yy, jakby nikt z ateistów albo ze świata jakichś odstę- ludzi niewierzących nie przychodzi do nas i nie tłumaczy, o, ja nie wiem, czy wasz Jezus naprawdę jest od Ojca. <laughs> Nikt tak nie mówi, ich to po prostu nie interesuje, więc duch antychrysta przede wszystkim działa w kołach wiary, przeróżnych religii. Tak, coś, co weszło i próbuje wchodzić w miejsce Chrystusa, taki powiedzmy islam, czy jakaś każda inna religia, która gdzieś wprost zaprzecza. No islam wprost zaprzecza. Mówią tak, Jezus istniał, nie mogą tego, temu zaprzeczyć. Mówią tak, Jezus istniał, ale zaprzeczają, że, że był synem Boga, że, że był jakby częścią Boga, jak, jakoś mówią, nie, wy jesteście heretykami, Bóg nie może mieć dzieci, jakoś tak mówią. Więc w ten sposób widzimy, gdzie, gdzie możemy szukać ducha antychrysta. Kiedy patrzymy na jakiegoś głupiego, nie wiem, gwiazdora muzyki rock albo jeszcze jakiegoś innego, o, na pewno ten jest antychryst. Im jest daleko do <laughs> bycia antychrystem tak naprawdę, czytając to, co czytamy. Dlaczego im jest, takim ludziom jest daleko? Bo żeby, żeby chodzić w duchu antychrysta, trzeba jakby próbować wejść w miejsce samego Chrystusa, ale dla nich Chrystus jest nikim i oni w to miejsce nie próbują wchodzić. Oczywiście gdzieś w umysłach innych ludzi mogą zajmować miejsce Chrystusa, że dla kogoś jest wielkim idolem i tak dalej. Możemy jakby mnożyć takie rzeczy, ale apostoł Jan mówił o środowisku ogólnie wierzących, tych, którzy gdzieś w coś wierzą, prawda? To jest ważne, żeby rozumieć i rozpoznawać znaki i, i czasy. I później, później apostoł Jan uzupełnia, pierwszego Jana cztery trzy mówi: wszelki zaś duch, który nie wyznaje, że Jezus Chrystus przyszedł w ciele, nie jest z Boga, jest to duch antychrysta, o którym słyszeliście, że ma przyjść i teraz już jest na świecie. Po pierwsze, co widzimy, jest wprost napisane, i teraz już jest na świecie. Jest. A kiedy teraz? <laughs> Dwa tysiące lat temu już ten duch był. On był aktywny, on tworzył sekty, on tworzył herezję, on tworzył, ten duch tworzył fałszywą Ewangelię, tworzył obraz fałszywego Chrystusa. On, ten duch non-stop, ponieważ ten duch został pokonany na krzyżu Golgoty, oczywiście chodzi o Lucyfera, on nie może za dużo zrobić, ale to, co, to, co robi, to, co może, nieustający wpływ na umysły. Umysł niezdyscyplinowany, który nie jest wykształcony w poznawaniu pism, w studiowaniu, w takiej ogólnej wiedzy, jakiejś takiej kindersztuby, jakiegoś bycia wykształconym w pewnym sensie, to te umysły ulegają i są podatne takim wpływom i powstają herezje i wtedy przez tych ludzi działa duch herezji, tak samo jak przez, przez nas wierzących w Jezusa, zbawionych przez wiarę z łaski, działa duch Chrystusa, on przez nas wpływa na ten świat, to tak duch antychrysta i duch różnych heretyckich nauk wpływa na Kościół. Dlatego my widzimy tyle, tyle tego jest, tyle jest heretyckich, mocniej, słabiej, ale rzeczy, które non-stop odprowadzają Kościół Chrystusa Jezusa od, od Niego. Oblubienica jest odrywana od oblubieńca, dając im jakby inne pomysły, jakieś zmuszając do niewłaściwych wyborów. Może to nie jest od razu wprost jakby atak na Chrystusa, że ktoś przychodzi, nie, nie wierzę, że Chrystus tam jest od Syna, od, od, od Ojca, tylko wprowadzają jakieś inne, drobne rzeczy, które ostatecznie wyłamują nas z wiary, przynoszą zły owoc. Często takie herezje zaczynają się od małych rzeczy. Taki przykład naj, najbliższy, znany nam tak jakby z autopsji, na przykład Świadkowie Jehowy, którzy najpierw coś tam zaprzeczyli, powiedzieli na przykład o, przeczytali coś o spożywaniu krwi, wzięli to ze Starego Testamentu i później zaczęli się sprzeciwiać transfuzji krwi i, i, i są doniesienia o wielu jakby śmierciach, że po operacji ktoś ze Świadków Jehowy stracił dużo krwi i rodzina odmówiła, żeby przetoczono krew i ta osoba na przykład wykrwawiała się i umierała. Jakby małe herezje, czasem my nie wiemy tu i teraz, nie wiemy jak później, jakie mogą mieć owoc, reperkusje tego z czasem, tak? Można pomyśleć, no co w tym złego, jakby powiedzmy wprowadzamy taką myśl nową albo taką rzecz nową i co w tym złego? No ale może być zły koniec, jak taki przykład podałem, jak, jak, jak widzicie teraz, tak? I co jeszcze w trzecim wersecie jest dla nas ważne? Wszelki zaś duch, który nie wyznaje, że Jezus Chrystus przyszedł w ciele, nie jest z Boga. Jest to duch antychrysta. I w tym momencie my możemy sprawdzić, pomyśleć, hmm, na przykład jeśli wziąć w chrześcijańskie kościoły, które z nich na pewno już działają w duchu antychrysta, po prostu usłyszeć, czy rzeczywiście wierzą, że tak jak tu jest napisane, wyznają, że Jezus Chrystus przyszedł w ciele, czyli Boży Syn, duchowa istota, rodzi się w, w ciele, przychodzi przez Marię Dziewicę i przychodzi jako człowiek. Syn Boży od wieków istniejący, który był duchową istotą, w ciele się staje człowiekiem poprzez nadprzyrodzone na, narodziny, przychodzi do nas, do świata i wtedy można sprawdzić, który, czy ten kościół, czy tamten kościół. Często wierzący różnych denominacji atakują siebie nawzajem i mówią, o, wy jesteście tam w duchu antychrysta i tak dalej, bo to, to i to, i wymieniamy różne grzechy, kto co robi, ale Trzeba zbadać, czy jest wiara w tego Jezusa, który naprawdę, Boży Syn, który objawia się w ciele, żeby przynieść nam zbawienie. A jak jakby przeciwstawiać się Antychrystowi i temu duchowi? Tu, tutaj jeśli komuś takie pytanie się rodzi, to szósty werset ma odpowiedź. Mówi, my jesteśmy z Boga, kto zna Boga, słucha nas, kto nie jest z Boga, nie słucha nas. Potem poznajemy ducha prawdy i ducha fałszu. Tutaj apostoł Jan bardzo śmiało poczyna i występuje jako przywódca. On mówi o sobie, o, o jakichś innych apostołach i nauczycielach i mówi, my jesteśmy z Boga. <laughs> Kto zna Boga, słucha nas. Kto nie jest z Boga, nie słucha nas. To jest bardzo mocny werset, który pokazuje, że Kościół chrześcijański nie jest demokracją, jest bardziej monarchią, gdzie Bóg ustanawia swoich przywódców, którzy studiują, którzy poświęcają sw- swoje życie na studiowanie Pisma, na, na bycie ze sobą, gdzie jest po prostu wspólnota różnych apostołów, biskupów, pastorów, gdzie my wspólnie gdzieś wyznajemy w sobie nawzajem tych Bożych mężów i wiemy, że jakby w środowisku wiemy, kto głosi prawdę, kto głosi fałsz. I to jest ważne, rozumieć i szanować przywódców chrześcijańskich. My jesteśmy z Boga, mówi Słowo. Kto zna Boga, słucha nas, kto nie jest z Boga, nie słucha nas. Potem poznajemy ducha prawdy, ducha fałszu. Często taki duch fałszu zaczyna działać wtedy, kiedy ktoś przeciwstawia się swojemu biskupowi, liderowi na podsta- jakby w sprawach wiary. Mówi, nie, twoja, twoja wiara, ja się nie zgadzam z tym i uważam, że na przykład Duch Święty nie jest Bogiem, tak? I odchodzi z tego powodu i, i, i zaczyna się sprzeciwiać. Nie mówimy teraz, nie mówimy teraz o rzeczach jakichś organizacyjnych czy jakichś tam innych, różne bywają, prawda, spory i w Kościele te spory niestety są i ludzie w swojej cielesności powodują rozłamy i te dziesiątki tysięcy na przykład protestanckich denominacji są złym przykładem albo złym, nie przykładem, tylko owocem takiej jakby cielesności, bo tak naprawdę wszyscy wierzą w to samo, tylko organizacyjnie zaczynają tworzyć jakieś swoje grupki, grupeczki i to osłabia Kościół Jezusa Chrystusa jakby ogólnie światowy.
I ten szósty werset, on tak naprawdę wskazuje na, na jedność w, w wierze w Jezusa Chrystusa, który objawił się w ciele. Ta ortodoksja chrześcijańska tutaj jest w ten sposób objawiona, jest strzeżona. Ktoś musi strzec tej ortodoksji i pilnować, żeby nauczanie, czyste nauczanie Jezusa Chrystusa było pośród nas głoszone. I ostatnia myśl na dzisiaj to jest drugi Jana jeden siedem, bo wyszło na, na świat wielu zwodzicieli, którzy nie chcą uznać, że Jezus Chrystus przyszedł w ciele, taki jest zwodzicielem i antychrystem. I znów Jan, znów jakby po jakimś czasie pisze drugi list i znów powtarza, jest wielu zwodzicieli, wielu antychrystów jest na świecie. I znów ten sam problem, Chrystus, który przyszedł w ciele. Nie mogą zrozumieć ci fałszywi wtedy, w tamtych wiekach, nauczyciele, że duchowy Syn Boży, duch czysty, duch, który był duchem, staje się w ciele. Dla chrześcijaństwa to jest bardzo ważne, to znaczy, że Bóg przyszedł na świat, fizyczny świat, żeby w tym świecie wprowadzić w sposób fizyczny swoje rządy, swoje porządki, swoje zbawienie. Diabłu zależy, żeby fizyczny świat, jakby on, Lucyfer mówi do, do Boga, wara od ziemi, Adam i Ewa mi ją przekazali, wara, to tu ja rządzę. Ale Bóg mówi, nie, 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 oto posyłam wam drugiego Adama, który w ciele przyjdzie i wprowadzi porządek. I drugi Adam, Jezus Chrystus, przychodzi i wprowadza swoje porządki, ustanawia królestwo i my to królestwo głosimy nadal. Amen. Dlatego my się nie poddajemy tym zwodzicielom i antychrystom. W tamtych wiekach była walka. Walka wokół tego tematu trwała kilka stuleci. To bardzo długo trzeba było ustanawiać Kościół chrześcijański, kiedy powstawało bardzo dużo kościołów. Na przykład cała północna Afryka była kościołem, który no faktycznie był tym antychrystem, który odrzucił bóstwo Jezusa, wcielenie Jezusa. Tam było różno, dużo różnych dodatkowych jakby heretyckich pomysłów, ale głównym pomysłem było, że Jezus jakby nie jest Bogiem, że jest tylko Ojciec, taki, tak jakby wiarę taką przyjęli trochę punkt widzenia żydowski. I co ciekawe, że północnoafrykański kościół, jako to było część Imperium Rzymskiego i tam bardzo dużo było nawróconych. Faktycznie można powiedzieć, całe to wybrzeże gdzie Tunezja, Egipt, te wszystkie części Afryki była wierząca w Jezusa Chrystusa, tylko innego Jezusa Chrystusa niż naucza apostoł Jan. I te kościoły tam były większościowe. One jakby rządziły tamtymi terenami. I teraz chwilkę się zastanówcie, jaki owoc przyniosła wiara w taką herezję. Ano taki, że teraz cała północna Afryka jest muzułmańska. Islam przejął kontrolę, że islam znalazł wśród tych wierzących jakby dobry grunt dla zasiania swojej herezji, no bo islam zaczął uczyć tak samo. Więc zobaczcie, jak złe, nieprawidłowe nauczanie przygotowuje grunt do powstania jakichś dużo gorszych rzeczy. I o tym dzisiaj jakby w tym momencie skończę tę myśl, jeśli was to zainteresuje. Mogę pociągnąć dalej o tym, jak się stało i o co chodzi z tym przyszłościowym antychrystem i czy on naprawdę będzie i czy czasem nie jest tak, że on już był, tylko że my o tym nie wiemy. Więc błogosławię was, zachęcam do przesyłania, oglądania, polubiania, komentowania. Napiszcie, czy was interesuje temat i czy warto to pociągnąć. Zadawajcie pytania, komentujcie, nawet jeśli nie wiesz, co napisać, daj serduszko w komentarzu albo jakiegoś, nie wiem, znaka, bo kiedy są komentarze i kiedy jest oglądany cały film, nawet jeśli już nie słuchasz, zostaw go, żeby on był, leciał cały do końca. Nawet jeśli nie słuchasz, bo dzięki temu YouTube promuje chrześcijańskie treści, bo widzi, że ktoś ogląda do końca. Więc obejrzyj to do końca, nawet jeśli słuchasz, to wyłącz dźwięk, jeśli już masz dość. Zrób dobro dla rozpowszechnienia dobrej nowiny w przestrzeni internetowej. Niech Cię Bóg błogosławi w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.